Doda, polska piosenkarka, niedawno miała bardzo aktywny i owocny okres w swojej karierze. Wydała nowy album pod tytułem Akwaria, była gwiazdą programu Doda Dream Show skupiającego się na jej osiągnięciach, oraz zakończyła udaną trasę koncertową. Obecnie artystka przygotowuje się do występu na Polsat Hit Festiwal dwa tysiące dwudziestego czwartego, który odbędzie się dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja w Sopocie. Mimo napiętego harmonogramu, Doda znajduje czas na śledzenie dokonań innych gwiazd i wyrażanie swoich opinii na ich temat. Ostatnio podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat występów w programie Taniec z Gwiazdami. Szczególnie pozytywnie wypowiedziała się o Roksanie Węgiel, która według Dody wykazała się wyjątkową gracją oraz talentem tanecznym i wokalnym. Roxy świetnie zatańczyła w Tańcu z Gwiazdami. Naprawdę bardzo utalentowana dziewczyna i wokalnie, i tanecznie. Rewelacja, skomentowała Doda. Jednocześnie, Doda wyraziła swoje zdanie na temat zwycięstwa Anity Sokołowskiej w finale tego programu. Ponieważ nie miała okazji obejrzeć ostatniego odcinka, swoją opinię opierała na wcześniejszych występach Sokołowskiej. Szczerze nie widziałam finału, nie oglądałam. Widziałam jakieś urywki. Do finału, gdybym miała oceniać, to nie, stwierdziła piosenkarka, sugerując, że jej zdaniem, Sokołowska mogła nie być najlepszym wyborem na zwycięzcę. Doda, znana polska wokalistka, niedawno podzieliła się z fanami znaczącymi informacjami na temat swojej kariery. Artystka ogłosiła, że jej ostatnia trasa koncertowa, Akwaria Tour, była pożegnaniem z koncertowaniem. Mam nadzieję, że to wideo dało wam trochę do myślenia i zrozumiecie moje decyzje, które dla niektórych będą też szokujące, tak jak całkowite zrezygnowanie z tras koncertowych. Zostawiłam po sobie wspaniałe świadectwo artystyczne w postaci Akwaria Tour. Możecie je obejrzeć na Polsat Box Go, pamiętajcie, wyznała Doda na swoim Instagramie. Dodatkowo, artystka poinformowała, że nadchodzący weekend przyniesie nagranie teledysku do jej najnowszej piosenki, która będzie częścią reedycji albumu Akwaria. W trakcie relacji na Instastory Doda zasugerowała, że może to być nie tylko ostatni utwór z tej reedycji, ale również ostatni w jej karierze wydawniczej. Piosenka, do której teledysk nagrywamy w ten weekend ze Smolastym, będzie ostatnią piosenką, jeśli chodzi o reedycję płyty Akwaria. Ale nie wiem też, czy nie całkowicie ostatnią, jeśli chodzi o erę moich wydawnictw. Nie będę was oszukiwać, czy zwodzić, że za rok czy dwa wejdę do studia, mówiła. Podkreślając swoje zadowolenie z dotychczasowej kariery, Doda wyraziła, że jest bardzo dumna ze swojej twórczości i chciałaby zostać zapamiętana w obecnej formie. Artystycznie jestem bardzo ukontentowana. I właśnie z takim poczuciem, planując całą płytę Akwaria, chciałam zostać. Więc dzięki.